Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj. A kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. A kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie. A kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim, potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie wydał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zwrócisz ostatniego grosza. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani bracia i siostry, chciałem się zatrzymać w trzech punktach dzisiejszej Ewangelii. Może nieco inaczej niż z reguły to robię, ale sądzę, że ważne. Po pierwsze, Pan Jezus mówi nam coś, co może bardzo szybko, bardzo często wchodzi w jednym uchem i wychodzi drugim i nie zdajemy sobie sprawy z wagi tych słów. Mówi nam, niech wasza sprawiedliwość będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów. Bracia i siostry, Pan Jezus nam mówi dzisiaj innymi słowami: nie porównuj się do księży i kapłanów i mów sobie, no on jest taki, czy ja jestem taki jak on, bo to nie wystarczy. Pan Jezus dzisiaj otwarcie mówi: nie, nie tędy droga do mojego królestwa, że będziesz się porównywał, czy będziesz się czuł dobrze, bo ten czy tamten coś zrobił, choćby nawet kapłan. I tutaj nie mówię, że my jako kapłani nie powinniśmy świecić przykładem. Powinniśmy i często tego nie robimy, czy zbyt często. Ale Pan Jezus nam mówi otwarcie, patrz na świętość Boga, jeśli chcesz być święty, i do tego chciej dorównać. Dlaczego? Bo to nie jest gra porównywań i kto będzie w niebie, a kto nie, ale relacja. Jeśli kochasz Go, czyli Chrystusa, to będziesz chciał być pod Niego podobny.
Druga rzecz. Często może słuchając tą Ewangelię i nieraz ją w ciągu roku słyszymy, wydaje nam się, że to ostatni punkt, że mamy się nawracać i jeśli byśmy powiedzieli swojemu bratu bezbożniku, to pójdziemy do piekła, wydaje nam się zbyt ostre. Przecież bezbożniku nie jest jakimś przekleństwem. Ale jest, kochani. Powiedzenie komuś bezbożniku z pełną świadomością tego, co to słowo znaczy, jest stwierdzeniem, ty jesteś człowiekiem bez Boga. Jest odbieraniem mu jego przynależności w Chrzcie Świętym, że on jest dzieckiem Bożym. A to już obraża samego Boga. Inaczej mówiąc, nie osądzaj nigdy. Bo jak osądzasz, to jesteś wart ogień piekielny. Bo robisz się gorszy niż oskarżyciel, czyli szatan, który wie o wiele więcej o człowieku niż nawet my wiemy. Ostatni punkt. Ta zachęta na końcu Pana Jezusa, żebyśmy porównywali się i starali się o wielkość Boga w naszym życiu. I skoro sam Jezus to mówi, zauważcie, że jest to możliwe. I to nie chodzi o jakąś wielkość, że teraz będziemy zmarłych wskrzeszali. O wielkość mojego serca. Że tam znajdzie się miejsce dla każdego człowieka. Że nie będę pozwalał na to, że będę kogoś skreślał. Ze względu na wygląd, ze względu na to, co powiedział, a przede wszystkim w tym jest punkt o przebaczeniu. Nie będę kogoś skreślał, bo coś mi zrobił, choćby naprawdę wielkiego, ale przebaczę. Jak bardzo brakuje nam w świecie przebaczenia w naszych rodzinach. Przebacz swojemu bratu, przebacz swojej siostrze, swojej koleżance, bo tylko wtedy będzie tam w twoim sercu miejsce też dla Boga. Błogosławionego czwartku i szczęść wam Boże.